Witam Państwa bardzo serdecznie. Przy mnie pan prezes Andrzej Sobolak, prezes Zakładu Gospodarowania Odpadami, zakładu, który znajduje się w Gaci. Już dla Państwa robiłem materiał, ale przede wszystkim dzień dobry panu.
Dzień dobry Państwu.
Już dla Państwa robiłem materiał z tego właśnie zakładu. Tutaj następowały wówczas duże zmiany i one cały czas jeszcze następują, bo tutaj idzie inwestycja za inwestycją i panie prezesie, słów kilka właśnie na temat tych inwestycji, bo tu słyszę, niektóre instalacje pracują.
Tak jest. No właśnie stoimy na tle nowo otwartej i już działającej kompostowni, która przetwarza biologiczne odpady zebranych z naszych gospodarstw domowych. Tam dalej w tle widać będzie halę bloku fermentacyjnego, który jeszcze jest budowany i on będzie dopiero na koniec roku uruchomiony, gdzie przed tą kompostownią odpady biologiczne będą trafiały i będą ulegały fermentacji, z czego będzie wytworzony metan, a dalej z tego prąd i ciepło, które będzie wykorzystywane na potrzeby zakładu. Także tamta następna część wyższa hali, którą widzimy w tle, dopiero będzie uruchomiona, natomiast tutaj kompostownia osiągnęła już swoją pełną moc produkcyjną i przetwarza nasze odpady biologiczne, żeby nie zanieczyszczać środowiska. Odpady biologiczne przetwarzane są dwoma metodami, metodą tlenową i beztlenową. Kompostownia działa na bakteriach tlenowych, które w tym momencie nie wytwarzają metanu, a co za tym idzie, nie wytwarzają odorów. Dopiero proces fermentacji odbywa się przy udziale bakterii beztlenowych, które powodują wytwarzanie metanu i odory. Dlatego tam wszystko już jest w zamkniętych reaktorach bardzo szczelnych, które będą potem wykorzystywały metan na potrzeby energetyczne zakładu.
Jesteśmy przy takim dosyć dziwnym budynku i chciałem się dowiedzieć, jakie tu procesy w tym budynku zachodzą.
Jest to budynek kompostowni, który jest podzielony na komory. Do każdej komory właśnie trafiają odpady biologiczne wytwarzane w naszych gospodarstwach domowych. One przebywają około tygodnia, minimum tydzień czasu w pojedynczej komorze. Tam są intensywnie napowietrzane i tak jak już wcześniej wspominałem, właśnie wtedy w procesie tlenowym następuje rozkład biologiczny tych wszystkich odpadów. Po tygodniu czasu są przenoszone z jednego boksu do drugiego, po to, żeby napowietrzyć i bardziej spulchnić intensywnie te odpady, żeby ten proces zachodził dużo bardziej intensywnie. Po 2 tygodniach trafiają na plac dojrzewania, który jest po prawej stronie i tam już przez kolejne 2 do 3 tygodni leżą, nim stają się końcowym produktem.
A ten końcowy produkt jak jest zagospodarowany później?
To zależy od tego, w jaki sposób jest pozyskany. Jeżeli jest to odpad, który jest selektywnie zbierany, to potem może stać się normalnym kompostem wykorzystywanym rolniczo. Natomiast w momencie, kiedy jest odsiany z odpadów zmieszanych, on niestety już tylko wtedy będzie mógł być klasyfikowany jako stabilizat i może być składowany na składowisku, ewentualnie wykorzystywany do rekultywacji obszarów zdegradowanych albo na przykład pokrywy składowiska. Także jeżeli selektywnie byśmy zbierali nasze odpady, to one z powrotem trafią do środowiska. Jeżeli nam się nie chce, są jednak problemem.
Czyli jeżeli chcemy być tacy bardzo eko, to znaczy, że lepiej jest wysegregować jednak to bio już na poziomie gospodarstwa domowego.
Zdecydowanie tak. Tak jak wspomniałem, ma to znaczenie dla środowiska, gdyż może w tym momencie czysty odpad ekobiologiczny trafić z powrotem do środowiska, to jest raz, a dwa, w tym momencie ma też aspekt ekonomiczny, bo wysegregowane odpady biologiczne są zdecydowanie tańsze w odbiorze niż odpady zmieszane, bo tam jest dłuższy proces i bardziej kosztowny odzysku i w tym samym mieszkańcy summa summarum mogą mieć może nie tyle niższe ceny, ale ceny nie będą wzrastały.
Jesteśmy tutaj w tej chwili przy frakcji, która została odzyskana. Właśnie, panie prezesie, proszę powiedzieć coś o tej frakcji, którą widzimy i o tych workach plastikowych, które tam są. Jakie to są kłopoty dla was, jeżeli jest frakcja niesortowana w gospodarstwie domowym?
Jeżeli frakcja jest niesortowana, ona jest odsiana na sortowni. Wygląda tak, jak właśnie tutaj Państwo widzicie, czyli zawiera bardzo dużo zanieczyszczeń i z tego też powodu nigdy nie będzie mogła już trafić do środowiska. My to co prawda jeszcze potrafimy w jakiś sposób oczyścić, doczyścić, ale i tak czy inaczej będzie zawierała metale ciężkie i inne zanieczyszczenia, które nigdy nie pozwolą już tego użyć w biologii naturalnej, tak? Czyli nawieść pola lub wykorzystać w inny sposób. To właśnie jest tak zwana frakcja podsitowa, czyli frakcja 0,80 odsiana na sicie, która trafia tutaj w to miejsce, nim zostanie załadowana do boksu. Musi być uzbierana taka ilość, żeby jeden boks załadować. To jest około 2 do 3 dni odsiewania odpadów z naszego regionu.
W takiej rozmowie przed kręceniem programu rozmawiałem z panem prezesem i pan prezes wspomniał o workach, które będą przeznaczone do wszystkich odpadów bio. No właśnie, panie prezesie, proszę coś o tym powiedzieć.
Żeby uzyskać czystą biologię, musimy mieć tak naprawdę ten odpad czysty z różnych zanieczyszczeń. Zanieczyszczeniem są worki, zwykłe worki plastikowe, natomiast są już dzisiaj worki biokompostowalne, które potrafią się tak samo jak cała biologia rozkładać w ciągu 4 tygodni. I my w tej chwili będziemy w ciągu tego roku chcieli w kilku miejscach przetestować, jak wygląda zbieranie odpadów biodegradowalnych w takich workach, żeby ułatwić mieszkańcom samo zbieranie, żeby nie trzeba było myć wiaderek, bo one są wtedy szczelne, nie przemakają, tak? I można w tym momencie te worki używać do tego, żeby zbierać odpady biodegradowalne, a one później w dalszym procesie powinny się rozłożyć. Natomiast chcemy sprawdzić, jak będzie to wyglądało ze względu na to, że one powinny się stosunkowo szybko zacząć rozpadać, czyli w ciągu 7-8 dni muszą zacząć pękać i się rozpadać od momentu wyrzucenia, że jak trafią tutaj do nas, żeby nie były już workami zamkniętymi, żeby ten odpad w całości mógł się rozkładać. Ten rok przeznaczamy na to, żeby przetestować worki produkowane przez różne firmy, bo są takie, które tylko nazywają się biodegradowalnymi, a degradują się w ciągu 5 lat. Nam zależy, żeby ta degradacja biologiczna rzeczywiście była w ciągu tych 4 tygodni, tak długo jak trwa nasz proces.
Jesteśmy teraz przy takiej hałdzie, która już jest wzięta z tego budynku, gdzie było to kompostowane. No musicie mi Państwo uwierzyć na słowo, że nie wydziela się żaden zapach z tej pryzmy. Owadów nie widać, co prawda mamy zimę, ale tutaj pan prezes mnie zapewnia, że gdyby nawet było lato, to tych owadów nie będzie. Niestety ta pryzma ma jedną wadę i o tą wadę proszę pana prezesa, żeby o niej powiedział.
Znaczy, to wada, to jest coś, o czym wspomniałem wcześniej. No niestety wszystkie odpady biologiczne po odsianiu, one są zanieczyszczone czy jakimiś drobnymi elementami plastikowymi, czy też metalowymi. I to powoduje, że tak jak widać na tym, to nie nadaje się już w żaden sposób do użycia w rolnictwie, nigdy nie będzie już kompostem. My później co prawda jeszcze odsiewamy i wykorzystujemy to jako stabilizat, na przykład do okrywania zakończonych w eksploatacji składowisk i wtedy około metra grubości takiej warstwy stabilizatu odsianego już z tych wszystkich zanieczyszczeń na wierzch możemy kłaść i tam możemy wtedy posiać trawę czy jakieś krzaczki posadzić. Natomiast nigdy ten odpad nie może być wykorzystany w rolnictwie, to będę bardzo mocno podkreślał, ze względu na poziom zanieczyszczeń, szczególnie metali ciężkich, które byłyby bardzo szkodliwe dla zdrowia człowieka.
Prawda jest taka, że Dopiero chyba rok ta ustawa o zagospodarowaniu odpadów funkcjonuje i uczymy się, jak tymi odpadami gospodarować. To są wyzwania chyba nie tylko dla mieszkańców, bo dla państwa firmy to chyba też są wyzwania.
Zgadza się, dla nas jest to wyzwanie, natomiast ja bym tutaj powiedział w ten sposób, że zawsze był kładziony nacisk na to, żeby segregować odpady, czy to plastikowe, czy papierowe, czy szkło. Natomiast ja uważam, że bardzo ważną, o ile nie najważniejsze, jest segregowanie odpadów biologicznych, bo to jest prawie 50% naszych odpadów i jeżeli nie nauczymy się w właściwy sposób tego segregować, no to to jednak będzie zalegało na naszych składowiskach, mimo że to już nie będą takie składowiska jak kiedyś, ale nie będzie to ponownie wykorzystane. Natomiast pozostałe frakcje są metody techniczne, że można to odzyskać nawet z odpadów zmieszanych, dlatego ja zawsze będę apelował, w pierwszej kolejności koncentrujmy się na segregowaniu biologii, dopiero potem na pozostałych, bo wiem, że dla wielu to też jest ważne i chcą segregować odpady bardzo dokładnie, żeby sprzyjać środowisku.
Czyli powiedzmy to, na dzień dzisiejszy do zakładu trafia taki czysty bioodpad, czy na ten moment takiego czystego bioodpadu nie ma?
Dla zachęty, jak przewoźnicy przywożą i mówią, że to jest odpad biologiczny zebrany selektywnie, przyjmujemy w tej niższej cenie, natomiast jeszcze do dzisiaj ani jeden transport nie przyszedł w takim stopniu czystości, żeby można go było potem zamienić w kompost.
Czyli krótko mówiąc, proszę Państwa, to jest praca dla nas jako mieszkańców i producentów tych odpadów. To jest też praca dla Związku Ślęza Oława. No bo panowie to tutaj wiecie, co z tymi odpadami już zrobić, bo jesteście technologicznie przygotowani na to, żeby taki czysty kompost wypuścić.
Jak najbardziej tak, on oczywiście potrzebuje jeszcze odpowiedniej certyfikacji, natomiast jeżeli będzie przyjeżdżał do nas odpowiedniej jakości i czystości odpad biologiczny, to my tą certyfikację przeprowadzimy i będzie to normalny kompost, który będzie mógł się znaleźć na naszych polach, działkach, w naszych ogródkach.
Czyli tu mamy jeszcze taką informację, że ten kompost, który przed chwilką widzieliśmy, trafia jeszcze na sita. Proszę coś o tym powiedzieć.
Stabilizat, bo kompostem to nie będzie. Trafia jeszcze na sito, jest oddzielana frakcja 0,20, która właśnie może być tym stabilizatem wykorzystywanym do rekultywacji. Natomiast dalej to jest wszystko to, co jest powyżej 20 mm. Niestety na dzień dzisiejszy to z powrotem trafia na składowisko. Proszę zobaczyć, to jest mniej więcej, to są proporcje, tak? No powiedzmy około 70% może 60-70% może być stabilizatem, reszta mimo wszystko trafia na składowisko. I to jest taka ilość zanieczyszczeń, która jednak niestety dyskwalifikuje w status kompostu.
Czyli to, co zostało odsiane, właściwie tam jest bardzo dużo plastików, butelek, folii. To jest coś, co już absolutnie nie wróci do przemysłu.
Nie wróci do przemysłu, nie wróci do środowiska, będzie zalegało na składowiskach przez następne lata.
Jesteśmy przy składowisku butelek. Pan prezes powiedział, że odkąd jest selektywna zbiórka szkła w gospodarstwach domowych, tego szkła jest więcej. Ile tego szkła jest więcej?
No, prawie trzykrotnie zwiększyła się ilość zbieranego szkła w momencie, kiedy jest zbierane bezpośrednio u źródła, czyli od mieszkańców. Natomiast tutaj Państwo możecie zaobserwować jedną taką przykrą sytuację, a mianowicie namawiamy wszystkich włodarzy gminnych, jak również Państwa do tego, żeby szkło zbierać bezpośrednio w pojemnikach, bez worków, bo to szkło potem bezpośrednio trafia do hut, tak? Nie ma żadnej instalacji, nie ma żadnej linii, na której można to doczyszczać. Jedynym sposobem jest wchodzenie na tą hałdę ludzi, co nie należy do najbezpieczniejszych rzeczy, i wyciąganie tych worków, bo huty żądają jednak większej czystości, one jednak dyskwalifikują odbiór z workami foliowymi. Dlatego jeszcze raz będę Państwa zachęcał do tego, żeby zbierać szkło bezpośrednio w pojemnikach, bez użycia worków. Jeżeli Państwo nawet w domu w worku to zbieracie, to do tego pojemnika wysypcie bez worka.
Takie były Państwa uwagi odnośnie zbieranego szkła z etykietkami, bez etykietek, z zakrętkami metalowymi, bez zakrętek. Jak to wygląda?
To jest zanieczyszczenie dopuszczane przez odbiorców szkła, w związku z tym mogą być z etykietkami, mogą być z nakrętkami, mogą być z obrączkami. To wszystko są rzeczy, które potem w procesie huta odzyskuje, bo to jest odzyskiwane przez hutę w procesie. Natomiast no, same worki foliowe są zanieczyszczeniem, które hucie przeszkadzają i tak samo, tak jak powiedziałem, my musimy w tym momencie o to zadbać, żeby bez worków foliowych stłuczka szklana była oddawana. Selektywnie zbierane szkło powinno być tylko i wyłącznie szkłem opakowaniowym. Jak widać, niektórzy mieszkańcy wrzucają również szklane pokrywki czy szyby samochodowe. Nie jest to szkło o takiej samej strukturze jak szkło opakowaniowe i ono jest bardzo poważnym zanieczyszczeniem dla huty i nie powinno być zbierane selektywnie razem ze szkłem. Powinno trafić do odpadów zmieszanych.
W 2013 roku w okolicy czerwca robiłem dla Państwa taki materiał pod tytułem Metamorfoza śmieci. Jeżeli Państwo nie oglądaliście tego materiału, to zachęcam. Natomiast jesteśmy tutaj przy takiej instalacji, która, z tego co Pan prezes powiedział, za chwilę przestanie istnieć, więc chciałbym kilka informacji na ten temat.
Ta instalacja, którą żeście Państwo oglądali w poprzedniej realizacji, będzie pracowała jeszcze tylko około pół roku, gdyż już w tej chwili jest wybudowana nowa hala sortowni i odbywa się stawianie nowoczesnej, wielokrotnie bardziej zautomatyzowanej, nowocześniejszej, lepszej sortowni, jednej z takich bardziej przodujących w Polsce po zakończeniu. I ta sortownia, którą Państwo w tej chwili tutaj za nami widzicie, ona do czerwca zostanie zamknięta, rozebrana. Część elementów z tej sortowni będzie zainstalowana w nowej sortowni. Po rozbiórce ta sortownia, której nie będziemy wykorzystywali na własne cele, zostanie sprzedana.
Jesteśmy na terenie nowej hali, tutaj jeszcze taki budowlany, można powiedzieć w cudzysłowie, nieład. Kiedy ta hala ruszy i co tutaj będzie?
Ta hala ruszy, na pewno już będzie zakończona i pełna moc produkcyjna w czerwcu tego roku. Jak widać za nami już większość elementów transportujących znajduje się, czyli taśmociągi. To wszystko w tej chwili jest w montażu. To jest jedna z części, bo to jest dwunawowa hala, tak? Jesteśmy tutaj w jednej części, druga część jest znacznie większa, tam będą się znajdowały główne elementy sortownicze. Zapraszam Państwa, żebyście zobaczyli tę większą halę. To jest główna hala, w której będzie się odbywało sortowanie odpadów. Mamy już zainstalowane największe urządzenia, które musiały się tutaj znaleźć jeszcze przed zamknięciem ścian, gdyż w tej chwili już by się nie dostały tutaj do środka. Jak widać, konstrukcja jest wielopoziomowa, kaskadowo wszystko będzie się tutaj przemieszczało, sortowało. Na pierwszym planie widzimy, to jest sito balistyczne, z tyłu jest sito obrotowe, na których odbywa się odsiewanie. Nie ma tu jeszcze zamontowanych urządzeń, które pewnie Państwo widzieliście w poprzednim programie, czyli separatorów optyczno-pneumatycznych, które są jak gdyby tymi głównymi narzędziami rozsortowującymi odpady na poszczególne frakcje. Ta sortownia w przeciwieństwie do poprzedniej będzie miała o jeden element istotny więcej, a mianowicie prawie w każdym miejscu, gdzie będzie się odbywał proces sortowania, czy to ręcznego, czy mechanicznego, będą znajdowały się odciągi, które będą usuwały kurz i pył i jest to z dużym znaczeniem dla zdrowia pracowników pracujących tutaj. Jak już wcześniej wielokrotnie wspomniałem, ta sortownia jest jedną z najnowocześniejszych w Polsce. Są takie, które posiadają więcej urządzeń, ale to jest tylko przez to, że mają większe moce przerobowe i te linie są podwojone. Natomiast na jednej linii będzie się tutaj znajdowało aż 5 separatorów optyczno-pneumatycznych, które będzie wyciągało różne frakcje, czy to butelki PET z podziałem na kolory, czy chemię gospodarczą, papier, metal.
Tutaj znajdujemy się w miejscu, gdzie będzie odpad biologiczny przygotowywany do reaktorów, w których będzie się odbywał proces fermentacji. Kaskadowo, tak samo jak w poprzedniej hali, będzie się odbywało wysortowywanie zanieczyszczeń z odpadów biologicznych, bo tutaj będzie tylko i wyłącznie biologia trafiała. Za tą ścianą znajduje się taka komora, do której będą te odpady już po oczyszczeniu trafiały. Tam jest taki chwytak pracujący automatycznie, który będzie mieszał między sobą te odpady, po czym przenośnikiem podawał do 34-metrowej długości reaktorów, w których powolutku obracające się śmigła będą tą biologię przesuwały i przetwarzały w metan wykorzystywany na prąd i ciepło.